Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki mus koktajl truskawkowy. Jest to idealny i orzeźwiający napój na lato. Do kielicha blendera wrzucamy sobie 800 g truskawek, 30 g cukru bądź innego słodzika i 180 g jogurtu naturalnego. Jeżeli Wasze truskawki są bardzo słodkie, nie musicie ich w ogóle słodzić. Całość sobie blendujemy. I po chwili mus jest już gotowy. Przelewamy do szklanek i podajemy. Z takiej ilości wychodzą około 3 duże szklanki. Całość przyzdabiamy miętą i gotowe. Smacznego!